Polskie kino i bohaterowie, którzy mają wiele do ukrycia. Marcin Dorociński i Julia Wyszyńska w przewrotnej komedii o sąsiedzkich i małżeńskich sekretach. Dorota Pomykała w roli zdesperowanej kobiety, która chwyta za nóż i napada na bank. Olga Bołądź jako była więźniarka, wyrównująca stare rachunki na Islandii. Wieczór Polski w Ale Kino Plus. Jutro od dwudziestej dziesięć w Ale Kino Plus lub w serwisie Canal Plus. Cztery filmy o relacjach, niekończącym się dojrzewaniu i zmianie. Nastoletnie seksualne poszukiwania pod presją otoczenia. Opowieść o niezrealizowanych romantycznych scenariuszach. Koniec związku jako okazja do imprezy w gronie rodziny i przyjaciół. Trudna próba bliskości. Małżeńskie rozstanie zawieszone w pół kroku. Pasmo Kino Mówi. Czułe portrety. We wrześniowe czwartki po dwudziestej dziesięć w Ale Kino Plus lub w serwisie Canal Plus.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Kiedy w pracy, kiedy w pracy młyn wjeżdża Uber Eats. Kiedy z friendzone wychodzi my. Kiedy on, ona, Queen muszą zjeść, wjeżdża Uber Eats.
Niech żyje bocian, bocian to swoboda. On przynosi siano.
Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to.
Do zobaczenia!
Potrzeba mi chihuahua. Ubezpieczamy na wypadek łubudu. Żyjmy razem lepiej. Oczko mu się odlepiło temu autu.
To się zatenteguje.
Misiu, pakiet O C w Unika ma naprawę na miejscu i dobrą cenę. Dobry pakiet O C w Unika.
Trzy kroki, by obniżyć cholesterol z Optimą Cardio. Krok pierwszy. Polegaj na badaniach. Krok drugi. Skorzystaj z rad lekarzy i dietetyków. Krok trzeci. Jedz ze smakiem. Optima Cardio. Trzy kroki do niższego cholesterolu.
Wszystko świeże jak chcę, nawet wieczorem w Intermarché. Z wielkim
Od poniedziałku do środy papryka kilogram cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i akcja rozmarzone pluszaki za złotówkę.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Zosia lubi niespodzianki. W aplikacji Rossmann kropka p l
Zdmuchnę pianę i coś dostanę?
Zdmuchnij pianę, a coś dostaniesz. Uhu. Otwórz apkę, baw się codziennie. Dmuchnij w bańki, w złotówki zmienię.
Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchuj pianę i odkrywaj nagrody.
Skąd ta piana, kochanie?
Bawię się w Rossmannie.
W rodzinnym zajeździe
Przyjechali.
Życzymy udanego pobytu.
Każdy gość to inna opowieść.
Co tu się dzieje?
Gdzie jest kasa?
Chodzili po stole?
To bandyci, no.
Romanse, dramaty, afery.
Taki skandal.
A nawet gangsterskie porachunki.
Wszystko dobre.
Co się dobrze kończy.
Serial Zajazd będzie się działo. Od dwudziestego siódmego października w Stopklatce.
Sponsorem programu jest Pet Republic, producent mokrej karmy i przysmaków bez zbóż i dodatku cukru dla psów i kotów.
Sponsorem programu jest Winet, właściciel technologii dla małych i średnich firm.
Sponsorem programu jest promotor leku na sen, Melatonina Lekam.